Witam, ja nazywam się Lexo, a to jest już kolejny odcinek moich przygód z grą Metin dwa na serwerze Tortuga. Tak, wracam do gry. Otworzymy szkatułkę Królowej Pająków. Dzwon nieba i ziemi bez żadnych bonów. Jak sami widzicie, jestem już bez zbroi, a więc bierzemy się za tasowanie tej pechowej stalki. Może w końcu wejdzie jakiś dwa K P Z. Jazda. Bez komentarza. Teraz będziemy bonować lwią tarczę i dwa mistyki. Teraz już ten grubszy problem, mianowicie mamy trzy dodania i wszystkie trzy muszą wejść. Mam nadzieję, że kucyki przynoszą nam szczęście. Wejdzie. Udało się. Cztery diabły. Wejdzie. No nie. Dobra, wejdzie trzeci. O, niestety czwartego dodania nie mam, a Wisa na razie nie będę pakował. cztery D T, cztery Grota, dwa E Z O. Jeszcze raz sorry za to, że nie widzicie, ale no nie, nie umiem tego na razie naprawić. Postaram się jak najszybciej, a w tym czasie obejrzyjmy sobie pewnie pechowe losowanie stalki i jazda. Zmieniliśmy i dwa K, dwa K. Ja pierdolę. Dobra, na koniec otworzymy sobie drogocenną ebonitową szkatułkę. Ja postaram się naprawić, żebyście widzieli ten margines. Wiem, że dzisiaj taki krótki materiał, ale bardziej chodziło tylko o to, żebyście wiedzieli, że żyję. Tak, nie umarłem, jestem żywy i będę dalej nagrywać, choć nie wiem, jak często będą odcinki, nie ma żadnego eventu, a więc nie jest za łatwo niestety cokolwiek tutaj zrobić. Otwieramy. Dostaliśmy K U. Ta, pytanie które? To miałem, to miałem, to miałem, to miałem. Tego nie miałem i tego nie chciałem. A więc żegnam się. Pamiętajcie o subskrypcji, aby być na bieżąco, o lajkowaniu i o napisaniu komentarza. Do usłyszenia, cześć.